Człowiek, który się śmieje, nigdy nie jest stary. Chcesz więcej? Subskrybuj kanał. Zaczynamy.
Mam osiemdziesiąt trzy lata i codziennie rano o szóstej oddaję stolec.
W pana wieku to tylko pogratulować tak regularnej pracy jelit.
No tak, ale ja się budzę o siódmej.
Dlaczego nie ratował pan żony, gdy tonęła?
A skąd mogłem wiedzieć, że tonie? Darła ryja jak zwykle.
Jest szósta rano! Gdzie byłeś całą noc?
Grałem z kumplami w kasynie.
Kumple są dla ciebie ważniejsi, możesz spakować swoje rzeczy i się wynosić!
Mogę, to już nie jest nasz dom. Cześć, jestem Darek, piję od dwudziestu lat. Przyszedłem tutaj, bo podobno pomagacie takim jak ja.
Oczywiście. Powiedz nam, jak ci pomóc.
Brakuje mi złoty pięćdziesiąt.
Co się pani stało?
Trochę się zmieszałam.
Patrz, Józiu. O! Rzucam kwadraty, a tam się kółka robią.
Uśmiech nie ma wieku.